Technik przemysłu mody. Technik przemysłu mody projektuje oraz wytwarza wyroby odzieżowe. Osoba doświadczona może zostać mianowana na stanowisko kierownicze. Wtedy do jej głównych zadań będzie należało organizowanie tych procesów. Technik przemysłu mody ma wiele możliwości zatrudnienia. Może pracować w pracowni krawieckiej szyjącej na zamówienie albo w zakładzie odzieżowym produkującym różne asortymenty odzieży. Może też założyć własną działalność gospodarczą. Praca w dużym zakładzie polega na organizowaniu i nadzorowaniu przebiegu produkcji wyrobów odzieżowych oraz obsłudze różnych maszyn i urządzeń. W przemyśle mody korzysta się z wielu maszyn, takich jak maszyny szwalnicze, urządzenia krojcze i prasowalnicze. W procesie krojenia stosuje się nowoczesne, sterowane komputerowo katery do automatycznego rozkroju materiałów. Kater realizuje samoczynnie rozkrój według zaprogramowanych wzorów. Urządzeniem do krojenia tkanin jest krajarka taśmowa, służąca do precyzyjnego krojenia elementów odzieży. Krojenie odbywa się na podstawie wykonanego rysunku poszczególnych elementów odzieży. Niezależnie od miejsca, w jakim znajdzie pracę, technik przemysłu mody powinien być osobą kreatywną i pomysłową, a także sprawną manualnie. To ciekawy zawód, który oferuje duże możliwości rozwoju.